Wszystkim lekarzom, pielęgniarkom, sanitariuszom, wszystkim, którzy narażają swoje właśnie zdrowie i życie, pomagając innym. I tak pomyślałyśmy, że nie zawsze macie czas, żeby coś zdrowego przygotować w ferworze tej ciężkiej pracy, więc chciałybyśmy wesprzeć Was czymś dobrym, zdrowym. To są koktajle, to są zupy, które są bezpieczne i co jest ważne, są naturalne. Formuły koktajli i zup przygotował profesor Stig Steen, to jest ten znany kardiochirurg, który stworzył też między innymi użycie, urządzenie Lucas. Także koktajle zawierają to, co organizm potrzebuje: zdrowe tłuszcze, węglowodany, białko, dziewięć aminokwasów egzogennych, także myślę, że Was te koktajle i zupy wspomogą i uzupełnią niedobory. Życzymy tutaj z Wami, Wam, słuchajcie, tej siły, tej wytrwałości i dużo, dużo zdrowia, także jesteśmy z Wami, robicie kawał dobrej roboty, także dziękujemy. I tutaj dla szpitala y, mamy tutaj dla Was y, podziękowania.
A ja dziękuję, ja, a ja bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Dziękuję paniom i dziękuję firmie, że zechciała nas wspomóc, bo mamy nawet sklepik zamknięty.
Byłyśmy właśnie przekazać koktajle i zupy nasze Oriflame dla kolskiego szpitala i tutaj kolskich medyków, pielęgniarek w podziękowaniu, bo wiemy, że zamknęli im sklepik tutaj, nawet nie mają gdzie kupić żywności jakiejkolwiek w ciągu dnia. Tutaj właśnie przełożona pielęgniarek pani Ela mówiła, że może będą zmiany dwudziestoczterogodzinne i pielęgniarki nie będą mogły wyjść i kupić sobie nic do zjedzenia, więc tutaj będą mogły sobie zjeść, odżywić organizm. Także jesteśmy całym sercem z naszymi medykami i życzymy im dużo zdrowia.